Na pewno zacznę od tego, że tą porażkę biorę na siebie. Jest mi bardzo przykro, że, że tak się zaprezentowaliśmy przed własną publicznością na meczu otwierającym sezon. Zagraliśmy chyba dzisiaj, na pewno dzisiaj zagraliśmy najsłabszy mecz za, za mojej tutaj kadencji. Byliśmy w każdym aspekcie zespołem słabszym i nie mieliśmy żadnych argumentów dzisiaj, żeby podjąć walkę. Na pewno błędy, które popełniłem, przeanalizujemy sobie i postaramy się do meczu z Sosnowcem być innym zespołem. Gwarantuję to, że czeka nas dwutygodniowa ciężka praca do tego, żebyśmy się odnaleźli, żeby się, żebyśmy odnaleźli z powrotem swoją tożsamość, bo, bo, bo dzisiaj to, co, to, co yy, pokazaliśmy przed publicznością i w telewizji i, i, i tutaj na, na stadionie, to, to naprawdę był bardzo słaby spektakl i, i tak jak mówię, no nie mieliśmy żadnych argumentów, żeby, żeby dzisiaj o cokolwiek powalczyć. Nie chcę analizować meczu, bo, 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 bo to na pewno nie jest czas. Było tak dużo tych błędów, że jakbym miał jakieś poszczególne sytuacje analizować, to, to bym musiałoby mi chyba godzinę zająć. Czeka nas, czeka nas trudna rozmowa z zespołem jutro, niedziela. Mam nadzieję, że zawodnicy odpoczną i, i od poniedziałku zaczynamy przygotowania do, do Sosnowca. No, oczywiście możemy, w takich meczach często się słyszy, że lepiej przegrać jeden mecz cztery zero niż, niż cztery mecze jeden zero. Jeżeli za, za w następnym meczu, jakby to powiedzieć, damy, damy, damy dowód na to, że tak jest, to szacunek dla mojego zespołu i, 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 i oby tak to wyglądało. Zrobimy wszystko jako, jako, jako zespół, żeby, żeby tutaj goszcząc Zagłębie Sosnowiec, żebyśmy naprawdę z dumą mogli, mogli nosić herb na, na koszulkach. Dziękuję bardzo.
Panie trenerze, mamy kilka pytań. Pierwsze pytanie takie. Drużyna rozpoczęła sezon od pewnego zwycięstwa. Czy spodziewał się pan tak wysokiego wyniku?
No ja bardzo wierzę w swoją drużynę i wierzę w to, co robimy. Dla mnie liczy się to, żeby zespół w każdym meczu był powtarzalny, grał dobrą piłkę i żeby to się przekładało na wynik sportowy. Ja nie jestem oczywiście chytry na bramki, dla mnie liczą się punkty. Oczywiście nie spodziewałem się tutaj takiego wysokiego zwycięstwa z tego względu, że uważam, że Odra Opole to jest naprawdę zespół, który jest groźny u siebie, który jest dobrze poukładany. No ale my dzisiaj okazaliśmy się zespołem skutecznym, dobrze grającym i wygrywamy to spotkanie zasłużenie.
Jasne. Kolejne pytanie. Czy styl drużyny jest już optymalny?
Nie, styl drużyny w mojej ocenie optymalny będzie dopiero po zimie. My mamy jeszcze bardzo dużo rzeczy do poprawienia. Cały czas oczywiście nad tym pracujemy, ale to jest proces, który musi potrwać i myślę, że taki zespół, jaki ja bym chciał oglądać i mieć tą świadomość, że zespół jest już totalnie ułożony i może tylko pewne elementy doskonalić, na to potrzeba jeszcze sporo czasu.
Jasne. W kadrze zabrakło Tomka Nawotki. Jaki jest powód jego absencji?
No Tomek jest krótko z nami, on miał bardzo długi okres przerwy, jest z nami dopiero od tygodnia, jeśli chodzi o zajęcia treningowe, więc to było za wcześnie, żeby dzisiaj z nami przyjechał tutaj do Opola. On przechodził teraz testy wydolnościowe, szybkościowe, więc musi cały ten proces po prostu przejść, tego wdrożenia w nasz rytm treningowy, zgrać się mocniej z zespołem. Myślę, my teraz mamy przerwę dwutygodniową ze względu na po-, powołanie na reprezentację Polski, więc myślę, że to będzie bardzo dobry czas, żeby Tomek nadrabiał zaległości.
Jasne. A proszę powiedzieć, czy zdjęcie Korala było spowodowane jakimś urazem, czy też to była decyzja taktyczna?
Nie, Koral miał w nocy problemy żołądkowe. Dzisiaj wyszedł w pierwszych czterdziestu pięciu minutach, ale no na takim dużym ryzyku, bo jednak taka praktycznie nieprzespana noc i problemy żołądkowe, no to jest duży ubytek energetyczny, jeżeli chodzi o zawodnika. Dlatego grał te pierwsze czterdzieści pięć minut, strzelił bramkę, grał dobrze, starał się na tyle, na ile mógł. No, w drugiej połowie nie było sensu ryzykować zdrowia tego zawodnika.
Jasne. I ostatnie pytanie. Do Opola przyjechała spora grupa kibiców Łódzkiego Klubu Sportowego. Czy drużyna odczuła wsparcie tych kibiców?
Oczywiście, no ja chcę kibicom podziękować, bo na pewno nam tutaj bardzo pomogli. Cieszę się, że za nami przyjechali. Cieszę się, żeśmy kibiców tutaj w Opolu, którzy za nami przyjechali, tych, którzy oglądali mecz przed telewizorami, żeśmy kibiców nie zawiedli i po prostu po dobrym meczu mamy pierwsze trzy punkty w lidze, te pierwsze koty za płoty. Oczywiście teraz myślimy już o następnych spotkaniach ligowych. Na pewno lepiej to spotkanie pierwsze zawsze jest wygrać z wielu względów. Tak się dzisiaj stało, dlatego też gratuluję swojej drużynie, swoim piłkarzom, całemu sztabu i trenerskiemu za to, co dzisiaj zrobiliśmy tutaj w Opolu.